Pewnie zastanawiacie się, po co nagrywam to wideo i czy stoję na tle sfotografowanej zjawy, czy też nie. Otóż nie, to nie jest zjawa. Nad nią są portrety moich, no, ulubieńców, tak, ulubieńców. Ale dlaczego nagrywam to wideo? Nagrywam wam to wideo, bo robi mi się kawa i pomyślałem, że wykorzystam czas, żeby poinformować was o niesamowitej, ale to naprawdę niesamowitej okazji, promocji, coś w tym stylu. Wyobraźcie sobie, że zrobiliśmy niesamowitą promocję książek, które posiadamy w naszym magazynie. Książki, które popakietowaliśmy w bardzo różne pakiety i oczywiście nadaliśmy tym pakietom niezwykle fantazyjne tytuły. Niezwykle fantazyjne tytuły. I wiecie, na czym polega promocja? Promocja polega na tym, że do każdego pakietu dołączamy notatnik towarzystw biznesowych. Legendarny notatnik z tłoczonym logotypem, proszę bardzo, z tłoczonym logotypem TB. Bardzo fajny, ponieważ to jest prawdziwy notes na kremowym, gładziutkim papierze. Po prostu są tylko i wyłącznie nadrukowane delikatne linie, żebyście mogli swoje uczone myśli, uczone analizy, trafne spostrzeżenia mogli spisywać. Więc pierwsza rzecz, do każdego pakietu na maciejgnyszka.pl/książki dorzucamy noteśk. Ale jest jeszcze drugi element tej promocji. Ten drugi element brzmi tak. Wyobraźcie sobie, że wszyscy, dosłownie wszyscy, którzy wybiorą dla siebie i zamówią któryś z pakietów, będą mogli te książki przeczytać. Niesamowity pomysł, niesamowita promocja. Będziecie mogli te książki nie tylko mieć, ale będziecie mogli je przetrawić. Autobiografia Lee Iacocci, moja książka o networkingu, Droga Bruzda Kuźnia, którą co rano czytam w ramach live'a hardcora. Wszystko to będziecie mogli sobie przeczytać. A ja pozdrawiam Was razem z moim epickim, świątecznym swetrem z herbem Piusa X. Do biura chyba właśnie wkroczył Łukasz, który jest pomysłodawcą tej epickiej w historii internetu promocji. Do zobaczenia. Cześć.